Spotykamy się często z pytaniem, czy motywacja sygnalisty uzasadniająca dokonanie przez niego zgłoszenia ma znaczenie dla możliwości korzystania przez niego z ochrony. Cóż, odpowiadając na to pytanie, należy wskazać, że zarówno ustawa o ochronie sygnalisty, jak i dyrektywa o ochronie praw osób zgłaszających naruszenia prawa Unii w sposób jednoznaczny wskazują, że ich celem jest ochrona interesu publicznego, nie zaś rozstrzyganie ewentualnych konfliktów interpersonalnych pomiędzy pracownikami. Nie oznacza to jednak, że z tego faktu możemy jako pracodawca przyznać sobie uprawnienie do dokonania oceny motywacji uzasadniającej dokonanie zgłoszenia przez sygnalistę, czy też w zależności od naszej oceny udzielić sygnaliście ochrony przed działaniami odwetowymi. Uzasadniając swoje stanowisko, chciałabym wskazać, że w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Komisja Europejska sporządziła raport, w którym jako przykład jednej z najczęstszych nieprawidłowości wskazywała uzależnienie przyznania sygnaliście ochrony przed działaniami odwetowymi od motywacji uzasadniającej dokonanie przez niego zgłoszenia. Podsumowując, należy stanąć na stanowisku, że motywacja przyświecająca sygnaliście przy dokonaniu zgłoszenia nie ma znaczenia dla oceny tego, czy przysługuje mu i czy może skorzystać on z ochrony przewidzianej przez ustawodawcę przed działaniami odwetowymi. Jeżeli są Państwo zainteresowani tematyką dotyczącą sygnalistów, prawa pracy czy też prawa imigracyjnego, zapraszamy na nasz kanał na YouTubie Prawo Pracodawcy.